Witam uczniów klasy drugiej A, drugiej B, uczniów klasy trzeciej A i trzeciej B wraz z wychowawczyniami. W sposób jednak szczególny i wyjątkowy witam dziewczynki i chłopców z klasy pierwszej A i pierwszej B. Specjalnie powiedziałam dziewczynki i chłopców, bo za chwilę dopiero powiem po raz pierwszy uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Jana Pawła drugiego w Wieruszowie. Witam Was wraz z Waszymi wychowawczyniami, panią Patrycją Karkoszką i panią Anetą Rosą. Uroczystość pasowania na ucznia to szczególny dzień dla całej społeczności szkolnej. Oto właśnie za kilka chwil stojące przed nami dzieci, pięknie ubrane, w obecności swoich rodziców, sztandaru szkoły, starszych koleżanek i kolegów, nauczycieli i dyrekcji, zostaną pasowane na uczniów. Otrzymają pamiątkowe dyplomy, złożą uroczyste ślubowanie na sztandar szkoły. Przed tym jednak czeka ich taki delikatny egzamin. Muszą się nam zaprezentować i dlatego zapraszam wszystkich do obejrzenia i wysłuchania części artystycznej przygotowanej przez klasy pierwszą A i klasę pierwszą B oraz przez ich starszych kolegów i koleżanki.
Witamy Was serdecznie, mili pierwszacy. Zapraszamy do wspólnej zabawy i pracy. Szkoła drzwi przed Wami otwiera gościnnie. Szkoła zawsze serdecznie Was przyjmie.
Brawo! Wasiłku na uczniów szkoły podstawowej w Wieruszowie.
Dziewczyny, uśmiech.
Gratuluję.